Neiging om te drinken.
co to znaczy pić.
En het kind drinkt.
A ten, kto stał się dzieckiem Boga, kto przyszedł do Jezusa, uczy się pić, choć nie potrafi wytłumaczyć, na czym to polega.
Vanaf de eerste dag. Als het nog niet praten kan, als het nog niets verstaan kan, zelfs als het nog niet kijken kan, weet dat kind al wat het is om te drinken.
Czasem, gdy biorę swoją Biblię albo idę gdzieś na bok, aby usiąść w spokoju, mam świadomość, że oto piję żywą wodę.
En wie een kind van God geworden is, die naar de Heer Jezus is toegegaan, die leert om te drinken. Hoewel je niet alles kunt leggen wat het is.
To chwile, gdy przyjmuję do siebie Pana Jezusa.
Maar soms dan neem ik mijn Bijbel of ik ga ergens op een rustige plekje zitten en dan ben ik me bewust dat ik drink van dat levende water.
A z Jezusem spotykamy się też w sakramentach i w liturgii. I tego właśnie On chce was nauczyć.
Neem ik de Heer Jezus tot me.
Powtórzmy raz jeszcze.
En dat wil hij u leren.
Kiedy rodzicie się w Królestwie Boga, jedną z pierwszych cech, jakimi Bóg was obdarza, jest umiejętność picia żywej wody.
En nogmaals, als u eenmaal opnieuw geboren bent in dat koninkrijk van God, dan is een van de eerste geestelijke eigenschappen die God u geeft, dat u weet wat het is om te drinken van het levende water.
Dlatego właśnie możecie przybyć do tego zdroju i możecie to zrobić już dziś. Wiecie, są ludzie, którzy mawiają, gdybyż to choć raz przytrafiło się mnie, gdybym tak mógł znaleźć to źródło.
Daarom mag u komen tot de bron. En dat mag u vandaag.
A przecież Pan Jezus mówi tu, jedynym warunkiem, jaki trzeba spełnić, aby znaleźć źródło, jest odczuwanie pragnienia.
Weet u, er zijn mensen die zeggen, ach, mocht het mij nog eens een keer zover komen dat ik die bron vind. Nou, de Heer Jezus zegt hier, de enige voorwaarde om de bron te vinden is dorst hebben.
Jeśli ktoś jest spragniony, niech przyjdzie do mnie i pije. A chrześcijanin to ktoś, kto wie, że znalazł to źródło.
Indien iemand dorst heeft, komen tot mij en drinken.
Czy zatem jest on gotowy, skończony już raz na zawsze?
En een christen is iemand die weet dat hij de bron gevonden heeft.
Cóż, są tego rodzaju ludzie, być może także ich znacie, którzy mówią, słuchajcie, znalazłem ten zdrój.
Is hij dan klaar voor altijd? Dat zijn ook mensen die zeggen, nou kijk, ik heb de bron gevonden, of ze zeggen het anders, ik ben een kind van God en ja, nou, nou denken, dat is voor mij opgelost.
Albo inaczej, oświadczają, jestem dzieckiem Boga, uznałem to, dla mnie sprawa załatwiona. Sądzę, że to jednak nie jest pełna prawda.
Ik denk dat ook dat niet waar is.
Uważam, że wciąż musimy pamiętać o obu tych sprawach.
Ik denk dat we allebei die dingen in de gaten moeten houden.
Dlatego chrześcijanin to ktoś, kto z jednej strony mówi, znalazłem to, mam, znalazłem źródło, ale z drugiej powiada on, staram się czerpać z niego ile tylko mogę.
Daarom is een christen iemand die aan de ene kant kan zeggen, ik heb het gevonden, ik ben er, ik heb de bron zelf gevonden. Aan de andere kant zegt hij, ik jaag ernaar om zoveel mogelijk daarvan tot mij te nemen.
To właśnie mówi święty Paweł w liście do Filipian.
Dat zegt Paulus bijvoorbeeld in Filippenzen.
Pędzę, abym też to zdobył. I natychmiast ciągnie dalej.
Hij zegt aan de ene kant, ik jaag ernaar om te grijpen, tegelijkertijd zegt hij, omdat ik door Christus Jezus gegrepen ben.
Bo i sam zostałem zdobyty przez Chrystusa Jezusa. Odnalazł źródło, to też jego całe życie koncentruje się na czerpaniu z tego źródła.
Hij heeft de bron gevonden en daarom bestaat zijn hele leven uit zoveel mogelijk drinken uit de bron.
A zatem chrześcijanin to ktoś, kto jest pewien tego, że odszukał Pana Jezusa Chrystusa i znalazł w Nim wszystko, czego pragnie jego serce, a zarazem mówi sobie, właśnie dlatego, że Go znalazłem, pragnę wykorzystać wszystkie dni swojego życia, aby czerpać z Niego ile się tylko da, aby było mi dane wziąć z Niego dla siebie tyle, ile tylko zdołam.
Daarom is een christen iemand die zeker is van het feit dat hij de Heer Jezus gevonden heeft en in hem alles gevonden heeft wat zijn hart begeert. Tegelijkertijd weet hij, juist omdat ik hem gevonden heb, wil ik alle dagen van mijn leven gebruiken om zoveel mogelijk van hem te mogen drinken, zoveel mogelijk van hem tot mezelf te mogen nemen.
Een paar jaar geleden
Przed kilkoma laty byłam bardzo przygnębiona. Wtedy zaczęłam szukać sposobu, aby się z tego wyrwać. Sądziłam, że osiągnę to rozmawiając z psychologiem. Brałam środki na uspokojenie, co nawet mi pomagało, ponieważ dzięki nim organizm odurza się w pewien sposób i wszystko idzie raczej nieźle. Lecz z biegiem czasu stwierdziłam, że problemy pozostają.
Wtedy nawiązałam kontakt z pewną chrześcijanką i ona naprawdę, krok po kroku, pomogła mi wyjść z tego dołka.
En zij heeft mij een stuk geholpen, stukje bij beetje. Dat wil niet zeggen dat het toen nou ja, er helemaal uit was.
To nie znaczy, że z tą chwilą wyzwoliłam się zupełnie, tylko bardzo powoli zaczynałam odczuwać, że Jezus rzeczywiście jest źródłem, z którego można dostać wszystko.
En heel langzaam merkte langzaam dat hij inderdaad de bron is waaruit je alles haalt.
Po pierwsze, dojdziesz do wniosku, że nie możesz działać sama, że możesz dać sobie z tym radę tylko dzięki Jego potędze.
En dat je zelf tot de conclusie komt dat het zelf niet kan. En dat je door zijn kracht er bovenop kan kruipen.
Gdy możesz tego doświadczać, to jest cudowne.
En dat is uh, heel mooi als je dat ervaren mag.
Wie in mij gelooft, gelijk de schrift zegt, stromen van levend water zullen uit zijn binnenste vloeien.
Kto wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza.
En dit zeide hij van de geest, welke zij die tot geloof in hem kwamen, ontvangen zouden.
A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego.
Wie in mij gelooft, stromen van levend water zullen uit zijn binnenste vloeien.
Kto wierzy we mnie, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza.
Het is dus niet alleen de dat wij drinken voor onszelf, dat is een heerlijke zaak.
A zatem nie jest zamiarem Boga, abyśmy pili tylko dla siebie. To cudowna rzecz.
Heerlijk om bij Jezus alles te vinden wat je hart begeert.
Cudownie jest znajdywać w Jezusie wszystko, czego pragnie twoje serce.
Maar tegelijkertijd zegt hij nee, niet alleen voor jezelf, want wie in mij gelooft, stromen van levend water zullen uit zijn binnenste vloeien.
Lecz przy tym mówi On: napij się wody żywej, ale nie tylko dla siebie, bo kto wierzy we mnie, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza.
En spreekt hij dus over de Heilige Geest. En een christen is iemand die verzadigd is van de Heer Jezus, elke dag opnieuw drinkt, maar ook met het doel dat je leven een zegen mag zijn voor een ander.
W ten sposób Jezus mówi nam o Duchu Świętym, bo chrześcijanin to ktoś, kogo Pan Jezus uszczęśliwia, kto co dnia pije żywą wodę, lecz czyni to także i w tym celu, aby jego życie mogło stać się błogosławieństwem dla innych.
En opdat God je kunt gebruiken om door je leven heen stromen van levend water naar een ander te doen vloeien.
Z myślą, aby Bóg mógł go wykorzystać, by strumienie wody żywej popłynęły poprzez jego życie do innych.
Er zijn zoveel dingen nodig. Er is zoveel echte dorst onder de mensen.
Tak wielu jest ludzi, którym tego potrzeba.
Onder onze jeugd is er zoveel dorst naar dat wat waar is en naar dat wat echt is.
Tak wiele jest autentycznego pragnienia pośród ludu. Nasza młodzież tak bardzo pragnie tego, co jest prawdziwe, co jest szczere.
En juist als je christen bent, kun je zeggen, ik heb het echte gevonden.
A kiedy jesteś chrześcijaninem, możesz powiedzieć: znalazłem to, co istnieje naprawdę.
En ik drink het iedere dag. En God wil mij gebruiken dat dat levende water ook door mij heen naar de ander komt.
Czerpię z tego każdego dnia. A Bóg chce mnie wykorzystać tak, aby woda żywa płynęła i przeze mnie, aby i inni odkryli ją w nas, aby odkryli w nas Jezusa.
Zodat een ander in ons dat levende water gaat ontdekken. In ons de Heer Jezus gaat ontdekken. Nou, ik denk dat er geen enkel beeld is in de natuur wat dat zo prachtig weergeeft als een waterval.
Wydaje mi się, że nie ma w naturze żadnego innego zjawiska, które równie dobrze jak wodospad odzwierciedlałoby strumienie wody żywej.
Stromen van levend water.
I dlatego chciałbym zaproponować wam, abyśmy na chwilę opuścili ten świątynny dziedziniec i przenieśli się wzdłuż Jordanu na północ Izraela, tam skąd Jordan bierze swój początek, gdzie są przepiękne wodospady, aby tam porozmawiać dalej o tym fragmencie tekstu: strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza.
En daarom zou ik u willen uitnodigen om voor even de tempelplein te verlaten en mee te gaan langs de Jordaan helemaal naar het noorden van Israël, waar de Jordaan ontspringt en waar de Jordaan prachtige watervallen heeft, om daar verder te spreken over de tekst. Stromen van levend water zullen uit zijn binnenste vloeien.
En hier is dan waterval op een van de plaatsen waar de Jordaan springt.
Tu oto mamy taki wodospad, w jednym z tych miejsc, skąd wypływa Jordan.
En als ik zo'n waterval zie, dan moet ik altijd opnieuw denken aan die woorden van de Heer Jezus die gezegd heeft daar in de tempelterrein.
Kiedy oglądam takie miejsce, zawsze przychodzą mi na myśl te słowa Pana Jezusa, które wyrzekł tam na dziedzińcu świątyni.
Wie in mij gelooft, stromen van levend water zullen uit zijn binnenste vloeien.
Bo kto wierzy we mnie, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza.
En daarmee bedoelde hij dat zijn leven, wat wij ontvangen als we tot hem komen, door ons heen naar de ander mag komen.
Chciał przez to powiedzieć, że jego życie, które dostajemy przychodząc do niego, może wspłynąć poprzez nas na innych. Jak powstaje taki wodospad?
Hoe ontstaat nou zo'n waterval?
To właściwie swego rodzaju równina, powiedzmy pastwisko, na które wciąż z nieba pada deszcz.
Een waterval is eigenlijk niet meer dan een soort vlakte, een uh, weide, waar de regen uit de hemel voortdurend opvalt.
Zbiera się tam woda, a kiedy jest jej już za dużo, zaczyna szukać najniższego punktu. A jeśli